Rozpoczynam właśnie prolog. Jestem w Sochaczewie. Jadę do Czerwińska nad Wisłą, gdzie zacznie się szlak Wielkiej Wojny wyznaczony przez P T T K. Oto mój rumak. Ruszamy. trzydzieści kilometrów przed nami. Pierwszy punkt na szlaku Wielkiej Wojny z Krzyżakami odhaczony. Jesteśmy w Czerwińsku nad Wisłą. Największy zabytek w Czerwińsku, bazylika z dwunastego wieku. Pierwszy nocleg w karczmie Oleńka. Bardzo zacnie było. Wyspany jestem. Jadę do Lidzbarka, jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Dzisiaj szef kuchni serwuje kuskus. Dotarłem właśnie do Lidzbarka. To jest drugi punkt na trasie szlaku Wielkiej Wo- Wojny od Czerwińska nad Wisłą, oddalony od sto trzydzieści kilometrów. Trasa była dosyć monotonna, pola, lasy, psy, ale udało się. Miejmy nadzieję, że tutaj na Warmii będzie bardziej ciekawie niż na Mazowszu.
Lidzbark się kłania, życzę szerokiej drogi, powodzenia. Lidzbark bardzo piękne miasto turystyczne, bardzo przyjemne dla turystów. Dziękuję, do zobaczenia. <laughs>
Jesteśmy w, w Lidzbarku. Za mną znajduje się zamek. W sumie nie wiem do końca, jak mi mówiły osoby, które napotkałem po drodze. Obecnie jest to e, biblioteka. Do Kurzętnika stąd jest cztery kilometry. Niestety droga zamknięta. Budują wiadukt. Muszę jechać dalej. Żeby dostać się do zamku w Kurzętniku, trzeba wejść na górę. Tutaj jest start trasy.
Dotarłem na szczyt. Tutaj mamy trzeci punkt naszej wyprawy. Zamek w Kurzętniku. Tutaj są jego ruiny.
Cieszę się, że mogę pana pozdrowić w rowerowym raju. Rybno to jest, ja tu jeżdżę od dwudziestu lat na rowerze, to jest po prostu bajka i raj.
Czwarty punkt na naszej trasie P T T K to Działdowo. Za chwilę wjadę do miasta, tak jak niegdyś Jagiełło. Znajdujemy się na dziedzińcu zamku w Działdowie. Grunwald zdobyty to jest kolejny punkt na szlaku Wielkiej Wojny P T T K. Dotarłem pod Grunwald. Mamy rok tysiąc czterysta dziesiąty. To tutaj Jagiełło wygrał z Krzyżakami i w konsekwencji doprowadził do upadku Zakonu Krzyżackiego.
Życzę szczęśliwej podróży, wszystkiego dobrego, e, szerokiej drogi.
Dzięki.
Dzięki.
Jutro będzie odsłonięcie tego pomnika, który jest za mną w tej chwili. Olsztynek jest szóstym punktem w mojej trasie P T T K.
Oj, coś poszło nie tak. Jesteśmy na zamku w Olsztynie. To jest kolejny, już siódmy punkt wycieczki P T T K. W środku znajduje się obowiązkowe Muzeum Warmii Mazur. Witam serdecznie. Morąg jest ósmym punktem na mojej trasie. Właśnie wjeżdżam. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, ale dojechaliśmy do następnego punktu P T T K. Po zamku w Dzierzgoniu zostały tylko fundament, a tak wygląda okolica. I oto wisienka na torcie, dziesiąty punkt na trasie P T T K, Malbork. Zamek w Malborku jest trzecim obowiązkowym punktem do zwiedzenia na trasie P T T K. Kwidzyń jest jedenastym punktem na mapie P T T K tego szlaku. Właśnie wjeżdżamy do miasta i będziemy oglądać zamek krzyżacki.
Radzyń Chełmiński to jest dwunasty punkt na trasie P T T K. Zaraz e, pojedziemy na ruiny najbardziej chyba malowniczego zamku krzyżackiego. Punkt numer trzynaście P T T K, czyli Golub Dobrzyń. To jest ostatni przystanek na mojej trasie. Szlak zakończony. Jeszcze symbolicznie pojadę na zamek, gdzie rozwiązały się wojska Władysława Jagiełły w kampanii. Udało się.